Na zawodach powiatowych pojawiła się bardzo groźna grupa, przynajmniej z wyglądu. Wiem, że nie jesteście drużyną strzelecką. Właśnie skąd wasza obecność i kim jesteście?
Jesteśmy ze Szczecinka tutaj, jesteśmy grupą airsoftową. To jest sport drużynowy, który podchodzi pod sporty strzeleckie, tylko że w przeciwieństwie do paintballu, który strzela kulkami z farbą, my strzelamy plastikowymi bez farby.
Czy jest to bezpieczne, od razu zapytam?
Jest to bezpieczne, o ile nosi się okulary. Po prostu jest taka zasada, że każdy zawodnik powinien nosić okulary, żeby po prostu nie dostać w oko.
Czy w Szczecinku jest więcej takich grup jak wasze? Czy macie z kim rywalizować? Czy też między sobą tę rywalizację prowadzicie?
W Szczecinku jest około 30 paru osób, które się bawią w ten rodzaj sportu, ale drużyn zorganizowanych no to są 3.
Skąd ta fascynacja mundurem, tymi zabawkami, które tak groźnie wyglądają?
Jest to na pewno bardzo interesujące, bardzo pasjonujące.
Ale skąd ten pociąg do munduru? Czy no, mieliście, nie wiem, w rodzinie wojskowych, że to taka tradycja rodzinna, czy też no, filmy amerykańskie robią swoje?
Hehe. No raczej tutaj prędzej właśnie.
Może nie tyle co filmy amerykańskie, ale sama ta zabawa. Można gdzieś wyjść, porywalizować z kimś. To jest naprawdę coś fajnego, wyjść sobie, pobiegać.
A takie prywatne pytanie, czy do wojska się szykujecie, czy już odbyliście służbę? Jak to jest z tym wojskiem? Czy w ogóle chcecie być w wojsku?
Ja już jestem po służbie zasadniczej, teraz planuję iść na służbę zawodową.
Dobra, teraz porozmawiajmy o tych waszych gadżetach. Jest to drogi sport chyba. Ile kosztuje takie wyposażenie, pełne wyposażenie takiego żołnierza?
To wszystko zależy od preferencji. Są rzeczy droższe, są rzeczy tańsze. Tak, żeby wyglądać mniej więcej jak my, no to trzeba przeznaczyć około 1,5 do 2 tysięcy.
To droga, no nie wiem, można to powiedzieć, zabawa czy fascynacja.
Tak, jak to niektórzy mówią, im większy chłopiec, tym droższe zabawki.
To, co macie tę broń, to trzeba od razu powiedzieć, że to jest imitacja, to jest taka dobra podróbka.
Tak, to są repliki. To są repliki, które ważą tyle samo, wyglądają tak samo, tylko że nie posiadają bić, które ma prawdziwa broń.
Gdzie dokonujecie zakupu tych rzeczy? Wiem, że w Polsce jest mnóstwo sklepów, ale chyba pewnie przez internet też dużo można takich rzeczy nabyć.
Tak, głównie przez internet, bo w Szczecinku takich rzeczy nie można dostać.
No co, okolice do takiej zabawy w wojnę macie doskonałe, nie wiem, gdzie najlepiej się bawicie w ten sposób.
Wszędzie, gdzie jest las, gdzie są jakieś budynki.
Ale nikomu postronnemu krzywdy nie zrobicie żadnej.
Nie, staram się trzymać z daleka od cywili.